Cześć, z tej strony Lego Fanka. Niedawno do sieci wyszedł teaser ósmego sezonu LEGO Ninjago o nazwie Sons of Garmadon, co po polsku oznacza Synowie Garmadona. Pewnie nie tylko mnie, a także Was ciekawi, kim są ci synowie Garmadona, także przygotowałam kilka teorii. Pierwsza teza. Lloyd ma brata, ale raczej ta teoria jest mało prawdopodobna. Nie dodawaliby tak ważnej postaci w ósmym sezonie, skoro mogli powiedzieć o tym wcześniej. Teza druga. Sezon będzie o Wu i Garmadonie, ponieważ Garmadon to nazwisko, a nazwiska są przecież z pokolenia na pokolenie, ale tu by powstawało pytanie, dlaczego Garmadon nie chce używać swojego imienia, czyli Marmaduke, a Wu nie przedstawia się wraz z swoim nazwiskiem, czyli Wu Garmadon. Moja trzecia teza, lecz mało prawdopodobna, Garmadon powróci i będzie miał armię. Ale Garmadon raczej nie powróci ze względu na to, że przez zniszczenie przeklętej krainy on już nie żyje. Jeden z twórców Ninjago, Tommy Anderson, powiedział, że właśnie Garmadon umarł. Czwarta, moim zdaniem najbardziej prawdopodobna teza to, że Synowie Garmadona to organizacja łotrów, która inspiruje się Lordem Garmadonem, chce być jak on i planuje zawładnąć całym Ninjago. A co wy o tym sądzicie? Napiszcie, która teoria jest najbardziej prawdopodobna i czy macie jakieś własne. Ja wam dziękuję za oglądanie. Link do tego teasera będzie oczywiście w opisie. Do kolejnego odcinka. Cześć!